Dzień dobry, prezentujemy dziś Państwu auto Renault Master z silnikiem wysokoprężnym.
Pojazd ten to doskonale znany i lubiany furgon, e, numer jeden w sprzedaży pojazdów dostawczych w Polsce od wielu lat. A teraz mamy dla Państwa niespodziankę. Tkwi ona pod maską. Jak widzicie, jest to ten sam Master. Krzysiek zaraz pokaże Państwu, na czym polega różnica.
Nie ma już tego diesla, mamy auto w pełni ekologiczne, stuprocentowo, bo tutaj pod maską elektryczny silnik. Cóż, dla kogo takie auto mogłoby służyć?
Ostatnio powstają strefy ekologiczne w centrach miast. Jeśli ktoś ma firmę, którą prowadzi w centrum miasta, doskonale takie auto się sprawdzi, dlatego że może rozwieźć swoje produkty, na przykład z piekarni albo cukierni, do wszystkich punktów, które dystrybuują te produkty, a następnie przyjechać na bazę, naładować auto, które będzie następnie znowu gotowe do jazdy i do dystrybucji. Tego typu samochód doskonale sprawdzi się również w domach pomocy społecznej, w domach opieki dla osób starszych. W tym samochodzie, podobnie jak w aucie spalinowym, możemy zrobić aranżację dla osób niepełnosprawnych poruszających się na wózkach inwalidzkich. Takie wózki tutaj możemy zamontować nawet dwa, a do tego bezpieczny podjazd, ewentualnie nawet windę sterowaną elektrycznie, umożliwiającą wjazd na wózku inwalidzkim. Chciałam pokazać Wam jeszcze kilka fajnych elementów, które tutaj mamy dodatkowo zamontowane. Mamy klimatyzację i ogrzewanie Webasto, mamy dodatkowy system dźwiękowy J B L-a, mamy dodatkowe oświetlenie L E D owe i wszystko to powoduje, że możemy zaproponować taki samochód również do hoteli. Do hoteli nawet luksusowych, które chcą przewieźć swoich klientów z lotniska lub na lotnisko, pomóc im przemieszczać się po mieście.
Auto elektryczne ładujemy poprzez standardowe gniazdo.
W tym samochodzie mamy jeszcze jedno gniazdo ładowania. Jest to gniazdo zapewniające możliwość ładowania dodatkowego akumulatora. Został on zamontowany po to, aby zasilić dodatkowe urządzenia, które przedstawialiśmy w tym samochodzie.
Nasz zespół specjalistów doradzi Państwu w doborze auta dostawczego dla Państwa firmy.
Przypominamy także, że do tego typu pojazdu w wersji elektrycznej można nadal ubiegać się o dotacje rządowe, także zapraszamy raz jeszcze do naszych salonów.